Moi drodzy, witam Was serdecznie. To trzecia niedziela wielkanocna, Ewangelia Jana, rozdział 21, wersety od 1 do 19. Ta scena cudownego połowu jest bardzo podobna do tej, która była na samym początku powołania Piotra. I możemy powiedzieć, że spina ona jakby w klamrę to, co się wydarzyło pomiędzy. Z racji tego, że jest podobna, to pierwszy wniosek, który mi się nasuwa, że Pan Bóg bardzo często stawia nas w podobnych sytuacjach, że one na nas przychodzą i to, że w jednej sytuacji zachowaliśmy się nie tak, albo właśnie tak, to nie znaczy, że w tej kolejnej, która przyjdzie, będzie podobnie. Mamy ciągle szansę na to, żeby jeżeli coś się nie udało w jednej chwili, to dostaniemy kolejną chwilę, kiedy będzie szansa się zrehabilitować czy zachować inaczej. I zobaczmy, że w tej scenie mamy Jezusa i mamy Piotra, ale to nie są już te same osoby. Takie same. Te same tak, ale nie takie same. Jezus, który jest z Jezusem teraz, doświadczają Jezusa zmartwychwstałego, czyli ten, który zrealizował to, o czym mówił. Czy stało się to, o czym mówił, o Jego męce, śmierci i zmartwychwstaniu. I mamy Piotra, pobijanego wewnętrznie też, który doświadczył swojej słabości. To, o czym mówił na samym początku, przy tym pierwszym połowie, odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym, to w trakcie jego drogi się dokonało. On doświadczył swojej słabości, grzeszności, tego, że jest kruchy i że jego słowo niewiele znaczy, bo obiecywał przecież, że choćby wszyscy Cię zostawili, ja nigdy, Panie. Jezus mu mówi, 3 razy się mnie wyprzesz teraz, tej nocy. I to wszystko się stało. Natomiast tutaj Piotr jako pierwszy rzuca się w wodę, by dopłynąć do brzegu i by być przy Jezusie. Ten, który chwilę, czy tam wcześniej mówił, odejdź ode mnie, bo jestem człowiekiem grzesznym, teraz chcę przy nim być. I w rozmowie z Jezusem można powiedzieć, że Te trzy momenty, w których się go zaparł, to Jezus tutaj trzykrotnie pyta go, można powiedzieć, że po co pytasz mnie trzy razy o to samo, ale to też jest w tym głęboka symbolika, bo każdą naszą słabość, każdy nasz upadek Jezus wymazuje, chce wymazać w naszym sercu swoją miłością po prostu. I tutaj pyta Piotra o rzeczy najważniejsze, nie o miłość. Nie pyta go o to, jak mogłeś, jak to się stało, przecież ci mówiłem, że tak będzie. Tylko pyta go o to, czy go kocha. I najpierw te pytania, tutaj przekład, język polski tego nie oddaje do końca, ale on mówi o takiej miłości doskonałej, takiej bezwarunkowej. O taką miłość Jezus pyta Piotra. A Piotr za każdym razem odpowiada, że moja miłość jest taka zwyczajna, taka ludzka, taka słaba też. I na końcu właśnie za każde z tych pytań i po każdej odpowiedzi Piotra Jezus mówi: paś moje owce, tak? Paś moje baranki. Czyli co byś nie odpowiedział, to ja i tak ciebie zapraszam do współpracy. I ostatnie z pytań właśnie jest pytaniem też o miłość, ale na poziomie Piotra. To czy kochasz mnie właśnie tak zwyczajnie, tak normalnie, po ludzku, tak jak potrafisz teraz? I on mówi: ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że cię kocham i że kochać tylko w taki sposób potrafię. Tylko tak umiem kochać. Nie mam innej miłości. I to, co mówiłem na wyrost, te wielkie słowa mojej obietnicy, za tym szły małe moje czyny. Ta niedoskonała miłość. I teraz się z nią wreszcie spotkałem. Teraz jej doświadczyłem. I to jest też, myślę, punkt każdego nawrócenia, które może się dokonać, czy ma się dokonać w naszym życiu. Nie moment, w którym my zaczniemy siebie poprawiać, tak? Zaczniemy coś robić albo przestaniemy coś robić. Ale punktem wyjścia do każdego nawrócenia jest uznanie siebie takim, jakim się jest przed Bogiem. Uznanie, że potrafię tak tylko kochać, że taka jest moja miłość. I nie chcę już opowiadać czegoś, co jest nierealne, czego nie dokonam, co jest życzeniowe tylko, ale właśnie dzięki temu, że ja jestem przed Tobą prawdziwy, Panie, że mam kontakt z rzeczywistością i ze sobą realnym, to dzięki temu Że zaufam Tobie właśnie takim, jaki jestem i zdam się na Ciebie, na Twoje siły, to Ty możesz dokonać wszystkiego. I pokazywałeś to, chociażby tutaj właśnie przez ten niesamowity połów, który dział się rękami uczniów, to oni wyciągnęli te ryby, ale zarzucili te sieci na Jego słowo. Więc to, co było w ich gestii, co było na ich siły, na ich rzeczywistość i na to, jacy byli, w to wszystko nieustannie chce wplatać się i wtrącać miłość Pana Boga. Pan Bóg chce być obecny, ale we mnie realnym. Nie chce, żebym ja stawiał na siebie. Nie chcę, żebym Mu obiecywał rzeczy, których nie będę w stanie zrealizować, które są kompletnie poza moim zasięgiem. Ale jeżeli zdam się na Niego, właśnie mając dobry ogląd rzeczywistości, to On może dokonać wszystkiego, wielkich cudów w moim życiu. Ja mam tylko zaufać tej najważniejszej rzeczy, jaka ma się dokonać w moim życiu, czyli mam zaufać Jemu miłości. Jemu, który jest miłością, tak? Z moją miłością, tą niedoskonałą, tą słabą. I to Panu Bogu wystarczy. I dobrze, że Piotr nie wpadł w jakieś samopotępienie, odrzucanie siebie, tylko wreszcie zrozumiał, jaki jest, jakie są jego siły, jakie są jego możliwości. I Jezus właśnie na takiej skale na nim chce oprzeć i mówi, że zbuduje Kościół. Na człowieku, który nie jest doskonały, ale który wie, na kim oprzeć się, by doświadczyć doskonałości, by pokazać właśnie przez siebie działanie, obecność, bliskość, miłość Boga wśród nas. I to jest zadanie, myślę, każdego wierzącego w Chrystusa, mieć świadomość siebie i tego, jacy jesteśmy, jakie są nasze siły, mieć świadomość ciągle kolejnej szansy u Niego, bo tak jak tutaj Piotr dostał w takich podobnych okolicznościach, podobnych warunkach właśnie znowu szansę na odkrycie w sobie miłosierdzia Bożego, tego, że Bóg go kocha takim, jaki jest, takim przyjmuje. I Pan Bóg właśnie nieustannie będzie nam te szanse dawać, by nas skontaktować ze sobą samym, byśmy przestali opowiadać takie właśnie piękne, wielkie słowa, które są tylko w naszej wyobraźni, ale mocno stali na nogach, czyli mieli świadomość swoich możliwości w oparciu o Jego miłość, która nas wyrywa do nieba, ona nas do tego nieba prowadzi, a nie my sami.
Tego Wam, moi drodzy, i sobie życzę, takiego doświadczania i bliskości z samym sobą, a jednocześnie właśnie tej otwartości na prawdę Bożej miłości w nas i wobec nas. Dobrego czasu modlitwy, powodzenia.